Wśród słowiańskich bogów był taki, który panował nad powietrzem. Strzybóg, bóg wiatrów i przestrzeni. Jego imię wywodzi się od słów oznaczających tego, który rozdziela lub przenosi. I dokładnie taką miał moc. Strzybóg był dziadkiem wiatrów, prastarym duchem, od którego pochodziły wszystkie powiewy świata. To on posyłał poranne tchnienie na pola. To on rozniecał burze i kierował wichry nad wodami i lasami. Ale Strzybóg nie był tylko bogiem natury. Decydował o urodzaju, bogactwie i powodzeniu. Jeśli wiatr wiał w dobrą stronę, oznaczało to, że bogowie są przychylni. To Strzybóg przynosił deszcz tam, gdzie ziemia pękała z pragnienia. To on niósł zboże i szczęście tam, gdzie ciężko pracowano. Wyobrażano go sobie jako siwego starca o długiej brodzie i przenikliwym spojrzeniu. W jego obecności czuć było powiew wieków, jakby z każdym jego oddechem płynął czas. Był ucieleśnieniem powietrza, niewidzialnego, lecz wszechobecnego. Łagodnego jak letni wietrzyk i groźnego jak burza.